Cześć! Wyszła nowa wersja beta preview o numerkach 1.19.0.32/33. Już teraz zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, a ja pokażę Ci, jakie zmiany zostały wprowadzone. Allay tymczasowo nie może wchodzić za graczem przez portal do Netheru, ponieważ pojawiał się on często w blokach, a następnie się dusił. Przedmioty przenoszone do skrzyni trzymając Shift znów się stakują. Wzmocniony Deepslate teraz ma poprawną wytrzymałość. Usunięto błąd, przez który po zniszczeniu czujnika i shriekera narzędziem z zaklęciem Silk Touch dostawaliśmy exp. Usunięto błąd, przez który Sculk Shrieker mógł być aktywowany ponownie podczas jego krzyku. Teraz katalizator skalku nie będzie podmieniał bloków pod ogniem lub niebieskim ogniem. Naprawiono błąd, przez który namorzyny źle generowały się po wyrośnięciu pod poziomem 0. Tak, został naprawiony. Teraz w ogóle się tu nie wyrastają. Dzięki za oglądanie, mam szczerą nadzieję, że materiał Ci się spodobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Zapraszam również na mój serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Do usłyszenia, cześć!